Nazywam się Kacper Kamieniarz. Znajdujemy się w województwie wielkopolskim, w gminie Śmigiel, w miejscowości Olszewo. Prowadzimy wielopokoleniowe gospodarstwo, w którym zajmujemy się hodowlą trzody chlewnej, liczącej ponad 3200 sztuk na rzut. Posiadamy ponad 80 hektarów gruntów ornych, na których uprawiamy pszenicę, pszenżyto, jęczmień i kukurydzę. Dlaczego Meprozet? Pierwszą beczkę kupiliśmy w 2014 roku o pojemności 14 tysięcy litrów i byliśmy z niej bardzo zadowoleni. Po powiększeniu stada zdecydowaliśmy się na kolejny wóz asenizacyjny marki Meprozet, który zakupiliśmy w 2020 roku. Ma on pojemność 20 tysięcy litrów. Wyposażony został w rurę uchylną, turbonapełniacz, amortyzowany dyszel, zaczep kulowy, mieszadło, oś skrętną, sterowanie hydrauliczne kompresorem, 3-metrową talerzówkę wraz z rozdrabniaczem, pomost roboczy i armaturę sześciocalową. Dodatkowo mieliśmy możliwość dobrania koloru beczki pod kolor ciągnika. Obecny wóz zaoszczędził nam bardzo dużo czasu i pracy, ponieważ dzięki dołączonej talerzówce możemy wykonywać dwie prace za jednym razem. Firma Meprozet cechuje się szybkim serwisem i dobrze wykwalifikowanymi mechanikami.